The wolf on the hill never as hungry as the wolf climbing the hill.
Wilk na wzgórzu nigdy nie jest tak głodny, jak wilk, który wspina się na wzgórze. Nie jest to łatwe iść samemu.
It's not easy going it alone, but if you keep going, stay true to yourself, it will be worth it in the end.
Ale jeśli będziesz szedł dalej, trzymając się prawdy, na koniec będzie to tego warte.
The hardest walk you can make is the walk you make alone.
Najtrudniejszy marsz, jaki możesz przejść, to ten, który przeszedłeś samemu.
But that is the walk that makes you the strongest.
Ale to marsz, który uczyni cię silniejszym.
That is the walk that builds your character the most.
To jest marsz, który najlepiej ukształtuje twój charakter. Do wszystkich, którzy toczą bitwy samotnie, którzy sprzeciwiają się głównym stereotypom, walczących z nieuczciwymi.
To all of you fighting battles alone, to all of you going against the grain, battling the naysayers, stay strong.
Pozostańcie silni, tak trzymać!
Keep going. Stay strong.
Pozostańcie silni, tak trzymać!
Keep going. This walk is hard, but the hardest walks lead to the greatest destination.
Ten marsz jest trudny, ale najcięższe marsze prowadzą do najlepszych miejsc.
The toughest climbs always lead to the best views.
Najtwardsze wspinaczki zawsze prowadzą do najlepszych widoków. To będzie tego warte na koniec.
It will be worth it in the end. And if you show what you are made of, the right people will show up in your life.
I jeśli pokażesz, z czego jesteś zrobiony, właściwi ludzie pokażą się w twoim życiu.
You won't be a lone wolf forever.
Nie będziesz samotnym wilkiem na zawsze. Masz zalety, które tylko nieliczni mogą podziwiać, ponieważ większość ich nie posiada.
You have qualities only few can admire because most don't possess.
Masz siłę, którą nieliczni potrafią zrozumieć, ponieważ większość z nich nigdy tego nie doświadczyła.
You have strength only few can understand because most have never experienced.
Więc nie poddawaj się, nie odpuszczaj, nie obniżaj swoich oczekiwań, żeby dostosować się do świata.
So don't give in. Don't settle. Don't lower your expectations to fit into the world. You were born to stand out.
Urodziłeś się, żeby powstać, urodziłeś się, żeby prowadzić.
You were born to lead.
Poprowadź watachę.
Lead the pack.
Mówią, że wilk na wzgórzu nigdy nie jest tak głodny, jak wilk wspinający się na wzgórze.
They say the wolf on the hill is never as hungry as the wolf climbing the hill.
Zawsze bądź tym wilkiem wspinającym się na wzgórze.
Always be that wolf climbing the hill. Always hungry for more.
Zawsze głodny o więcej. Zawsze głodny wzrostu, żeby nakarmić twój umysł i wzrosnąć do najwyższego poziomu, jaki możesz osiągnąć.
Always hungry to grow, to feed your mind and rise to the highest level you can take yourself. Never looking back, always looking forward to the next feast, feast of success in whatever you do.
Nigdy nie patrząc za siebie, zawsze patrząc do przodu, do następnej uczty, uczty sukcesu, cokolwiek robisz. Nie ma to znaczenia, czy będziesz szedł przez jakiś czas sam.
It does not matter if you have to walk alone for a while.
Jest o wiele lepiej iść samemu w dobrą stronę, niż podążać za stadem, idąc w złym kierunku.
It is much better to walk alone in the right direction than to follow the herd walking in the wrong direction.
Stay strong.
Pozostań silny, bądź sobą.
Be different. Your destiny is in your hands.
Twoje przeznaczenie jest w twoich rękach. Wyjdź tam i upoluj je.
Get out there and hunt it.
Fearless Motivation! Download or stream to any device worldwide. fearless motivation dot com.